Cześć widzowie.
Cześć widzowie, słuchajcie, jest taka sprawa.
I jest taka sprawa bardzo, bo tutaj musi być dużo łapek, bo wtedy chcę mieć Nintendo Switch. A tak, co, co chciałeś powiedzieć?
Ja chciałam powiedzieć, że nie nagrywam z kamerką, dlatego że mi się gówno, te gówno kamerkowe rozładowało.
<laughs> Kurczę, to mi powiedziałeś do kamery.
No i po prostu nie rozumiem tej. Dobra, wyrzuć go, bo on jest jakiś... Jak on może grać na solówce?
Nie, serio? On gra na solównie teraz?
Wyrzuć go.
Dobra, wyrzucam.
Dobra, gramy ostatni. Ja... Nie pokazuj się do kamery. Ja mogę się, ja mogę, ja mogę się pokazywać, bo ja też nagrywam.
Dobra, mo moi drodzy, bo tutaj jest mój kolega. I dzisiaj chcę wam po powiedzieć, że kolega trafił mi szóstkę. I z tej szóstki poszła Piper.
I bardzo był fajny materiał, ale taki chłopiec, Kornel, tak przeszkadzał mu, że on musiał milion razy od nowa nagrywać.
No, to prawda. Ja wtedy miałem włączony internet. Tylko, tylko nie pokazuj się do kamery, dobra, dobra?
Dobra, ja jestem gotowy.
I, i dzisiaj, i dzisiaj, czekaj. I dzisiaj chcę wam po powiedzieć, że dzisiaj będą dwa odcinki na tym kanale teraz, dlatego, że
By było oczywiście więcej, jakby nie Kornel.
no, dzisiaj, dzisiaj będą dwa odcinki, dlatego, że ten będzie z moim kolegą youtuberem kolejnym, a teraz będzie, a potem będzie z taką koleżanką Zosią, którą za...
A może niedługo będą odcinki u mnie na kanale z TikTokerami. Bo w naszej szkole jest dużo TikTokerów.
No, no,
Sławnych.
sławnych, no to prawda. O Jezus Maria, Jezus Maria, coś tu się dzieje. O Jezus Maria. Co się dzieje? Jezus.
Boże, i tak już mam... Ja już mam skrzynkę jak coś.
O, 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 o. O, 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 o.
Moja głowa, moja głowa i tak cię złapię.
Dobra, ja, ja, ja chciałem...
Ja.
Bye, bye.
Oh boy, so if I can my body can see.
Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.
Oh boy, oh boy, oh boy, oh.
Bye, bye. Dlaczego mnie nie wyrzuciło?
Nie wiem.
O, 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 bo pyk, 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 pyk.
Ja jestem flakiem. W tej chwili jestem flakiem.
Jedziemy z tą giereczką.
Ja w tej chwili jestem flakiem totalnym.
Jezus Maria. O, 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 mama, mamy więcej, mamy więcej, dobra.
Głowa, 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 dawaj! No nie, głowa mi jest.
O! Teraz mam szansę. Bum, bum, bum.
Bum, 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 widzowie! Telefon mi spadł! Pomocy!
Dobra, moi drodzy, mam, mamy już siedemdziesiąt jeden, to i tak dużo tych gwiazdek na nagrodzie. Jezus Maria, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Dobra, ja skaczę. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum, i bum, i bum. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Yeah, boy.
Grywa mi?
Oj, niechcący zrobiłem, zrobiłem ten. O, jestem już. Nie.
O nie! Mam, mam już dwie skrzynki mam. No nie, co jest? Myślałem. Dobra, słuchajcie.
<laughs> Dobra, łapka w górę. I jedziemy. Dobra, ja mówię tak, taki czar. Hokus pokus, czary mary, w tej skrzynce jest twój stary.
Ej, Kajtek, ty otworzysz. Nie, czekajcie, jeszcze raz.
Hokus pokus, czary mary, w tej skrzynce jest twój stary. A jednak nie ma.
Gówno.
A mogłeś powiedzieć jeszcze punkty mocy. Ale trzydzieści...
Ja to wysyłam na YouTube'a.
I właśnie...
Ja się nazywam Wiktor M.
I tak. I... I fa... Mam nadzieję, że będzie, będę mieć dużo subskrypcji, dużo łapek i... Pa, pa!